Potrzeba pomagania wynika z tego, że jako facet, jako mężczyzna nie mogę patrzeć na to, jak ktoś sobie nie radzi w życiu i nie jestem na to po prostu obojętny. Widząc, że ktoś, nie wiem, kopie psa, zwracam uwagę. Widząc, że ktoś krzywdzi tam kogoś, interweniuję. Patrząc na to, że ludzie żyją w nałogach, w uzależnieniach, nie potrafią sobie z tym poradzić, pomagam po prostu zawodowo, jako opiekun osoby bezdomnej na ulicy. No i to jest cała misja i chęć tego pomagania. Sprawia mi to przyjemność, sprawdzam się w tym, lubię to robić i cieszy mnie to, że ci ludzie wychodzą na prostą.
Cieszy mnie uśmiech i szczęście tych ludzi, którzy tutaj są. Jeżeli oni są zadowoleni, jeżeli uda nam się im pomóc, a staramy się, no to chyba jest to, o co chodzi.
Wczoraj miałam telefon od pani, która skończyła 95 lat i mimo że padał deszcz, powiedziała, że chce się ze mną spotkać, bo tęskni. I nie pytajcie, bo to rozkleja i to każe weryfikować swoje dotychczasowe poczynania. I piękne też jest to, że ludzie, którzy przestają jakby oczekiwać od nas pomocy, przychodzą po latach tylko po to, żeby powiedzieć dzień dobry albo dziękuję. I to są najpiękniejsze słowa, jakie możemy otrzymać, usłyszeć w tej pracy.